Dzień dobry moi drodzy, fajnie, że jesteście, bo słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na film, w którym będziemy testować sobie kolejny gadżet z serii Czy to ma sens? Czy to ma sens? Ja jeszcze tego nie wiem, mam nadzieję, że ma, bo ja bardzo na ten gadżet liczę. A słuchajcie, to jest taki gadżet, tada, to jest gadżet, który ma nam ułatwić malowanie. Pod takim względem, że to nam ma ułatwić robienie tego całego cut crease'a, wiecie, na zasadzie mamy mieć odcięcie ładne. Czy to ma sens? Nie wiem, zaraz sobie sprawdzimy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten gadżet, to kosztuje parę złotych na Shein, Shein, jak zwał, tak zwał. Ja mówię zawsze Shein, tak mam. No i co? No i generalnie tu chodzi o to, że w środku mamy coś, co nam ma ułatwić to malowanie. I to malowanie... Hmm, najpierw mogłabym to otworzyć, nie? Ja zawsze najpierw Wam zaczynam biadolić, a później zaczynam otwierać. Nic nowego. No i dobra, ale w każdym bądź razie przynajmniej wiemy, że jest to dobrze zabezpieczone i nic się z tym nie działo wcześniej. Hmm. No i dobra. Mamy tutaj coś takiego, co jest sztywne. Myślałam, że to będzie bardziej giętkie. Znaczy to jest trochę giętkie, ale to ja wiem, czy bardzo. No nie, no jest trochę sztywne. No to mamy sobie taki stelażyk i słuchajcie, na tym stelażyku jest taka końcówka, do której mamy sobie przytwierdzać inne końcówki. I tych końcówek tutaj trochę mamy, bo mamy ich dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć różnych końcówek. I te końcóweczki są już bardziej giętkie. O, widzicie, one są takie mega elastyczne. I co? I każda z nich ma inny kształt. I tak, to jest kwestia tego, jaki kształt sobie chcecie chyba wybrać, ale nie, nie, one mają... Tak, tak mi się wydaje, tak, one są parami, czyli mamy trzy różne kształty w parach. O, widzicie? Żeby było lustrzane odbicie. Bo teraz jestem incognito. Widać? Nie widać. Widać? Trochę widać? Wracając do tematu. Mamy sobie trzy różne kształty w parach, czyli to jest na zasadzie prawe oko, lewe oko i tak dalej. Ja myślałam, że tego będzie po prostu... O, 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 co zauważyłam. Słuchajcie, mam uszkodzone. Hmm, czy wy to zobaczycie? Tu, tu, tu. Sorry za obskrobane pazury. O, widzicie? Jest uszkodzone. Czyli ten kształt trochę, chociaż nie, bo to tutaj się liczy najbardziej ten kształt. Także to, że tutaj jest to trochę uszkodzone, to no nie jest to fajne, ale natomiast wydaje mi się, że to nie będzie przeszkadzało, jeżeli chodzi o ułatwienie sobie tego makijażu, o ile to nam ułatwi ten makijaż, więc nie jest najgorzej. Natomiast wolałabym dostać coś, co jest w całości. No i mamy jeszcze taki kształt. No ja Wam powiem, że chyba najbardziej mi się podoba ten i chyba będę sobie robiła ten, bo ten mi się wydaje jakiś taki, no nie wiem, chociaż może... Znaczy to ma kształt takiego standardowego cut crease'a, natomiast czy ja taki chcę? Nie wiem. To chyba najlepiej będzie po prostu sobie najpierw przymierzyć. No i co to ma nam robić? To ma nam robić to, że po prostu sobie przykładamy do, do powieki i wiecie, malujemy i tutaj nam zabezpiecza tą część, której nie chcemy pomalować, a tu nam robi idealne odcięcie.
Mówiłam, jakbym miała wąsa. Fajnie. No w każdym bądź razie ma to wyglądać tak, że, że mamy mieć idealną krechę i niby nic więcej nie musimy robić. Czy to zda egzamin? Zobaczymy. I ja sobie wybrałam kształt o ten. Powiem Wam szczerze, że on mi się wydaje najbardziej optymalny, jeżeli chodzi o taki zwykły, prosty, codzienny makijaż. Ja dzisiaj nigdzie nie idę, właściwie mam mało czasu i nie będę robiła wielkiego makijażu. Chciałabym to sprawdzić w takiej wersji codziennej, gdzie raczej chcecie wykonturować oko, gdzie nie będzie jakiegoś mega koloru, tylko będą to takie tradycyjne, podstawowe kolory w stylu brązy, beże i tak dalej. I chciałabym po prostu sobie zrobić tutaj gdzieś tam trochę jaśniejsze, tutaj trochę ciemniejsze załamanie. Chciałabym sprawdzić, czy to się w takiej wersji sprawdzi. Wydaje mi się, że to jest najlepszy kształt do takiego właśnie niekombinowania, bo wiecie, tutaj nie będę miała jakichś dodatkowych kolorowych kresek i tak dalej, które będą super wyglądały efektownie. I wychodzę z założenia, że jeżeli ten szablon się sprawdzi, to tak na dobrą sprawę każdy z tych innych się sprawdzi. To jest to tylko i wyłącznie różny kształt, więc ja sobie dzisiaj wytestuję ten i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A więc tak. No i tutaj większej filozofii nie ma, mamy gumową nasadkę i ten jakby stelażyk, tak to nazwijmy, wystarczy jedno włożyć w drugie, nie jest to skomplikowane, trudne to nie jest, także każdy sobie poradzi, w tym też ja, także jest git. I słuchajcie, nie ma większej filozofii, wystarczy to po prostu sobie przyłożyć i jesteśmy jak kapitan ze statku. Nie no, a tak poważnie, no po prostu najpierw sobie trzeba pomalować powiekę tymi cieniami, które chcemy mieć tutaj pod spodem, tymi jaśniejszymi, a później sobie po prostu polecieć od tego szabloniku tą górę, którą chcemy mieć ciemniejszą. Więc ja też tak zrobię, wezmę sobie do tego paletkę z Hean, dawno jej nie używałam, więc dobry czas, żeby ją trochę użyć, odświeżyć i przy okazji wyczyścić, bo trochę ją urąbałam. One się trochę sypią, to też dlatego. I okej, to ja standardowo wezmę sobie coś jasnego i nałożę na całą powiekę. Jakby Was interesowało, to cienie są te właśnie z tej paletki średnio jakościowe. Ja je używam raczej na co dzień do niewymagających makijaży, takich wiecie, jak gdzieś wychodzę na parę godzin, wiem, że ten makijaż nie musi być taki super wow i tak dalej. Ja też mam bazę w tym momencie, więc one też wiadomo, na bazie zawsze się trochę lepiej trzymają, standardzik. Ja sobie najpierw najjaśniejszym cieniem wyrównam całą powiekę. Ja w ogóle tej paletki używałam w filmie ten makijaż marką Hean bodajże. To jest strasznie stary film, on ma chyba dwa lata, o ile dobrze pamiętam. I ja sobie jeszcze wymyśliłam, że sobie dołożę trochę złotego cienia najpierw, bo trochę za jasny jest ten cień z Hean. On jest spoko na wyrównanie całej powieki, ale tutaj bym chciała całą tą ruchomą część pokryć złotym cieniem. On jest złoty, ja w tym momencie jestem blada, więc tak trochę średnio.
Ale on nie jest na tyle intensywny, żeby się aż tak bardzo gryzł. Więc jest spoko. Ja nie wiem, czy wy go w ogóle w kamerze widzicie. On jest bardzo delikatny, ja go lubię na co dzień. Jeszcze jadę tymi resztkami pod spodem, żeby sobie trochę rozświetlić. Taką paletą z takimi średnio napigmentowanymi cieniami, które mają brokacik w sobie, możecie śmiało tak sobie przejechać takim pędzlem. Bo widzicie, tego super wow nie widać. A trochę jednak jak słońce się odbija, to daje efekt takiego odświeżenia, odświetlenia, rozświetlenia. Ja to lubię, dla mnie to jest szybki myk na co dzień. Ja myślę, że to wystarczy i teraz sobie przejdziemy do tego ciemniejszego cienia, więc ja sobie wrócę do paletki z Han. Wezmę sobie jakiegoś puchacza do tego, o, może tego. Mm. Ja bym sobie zaczęła raczej od tego jaśniejszego brązu, a później przejdziemy sobie do tego ciemnego. I zobaczymy, czy to w tej kolejności będzie miało jakiś sens, bo boję się szczerze, jak to wyjdzie i wolałabym tu później mieć możliwość uratowania. Jakby to zrobić, żeby później dwa przyłożyć równo? Hmm. Ja w ogóle w tym momencie, nie wiem, czy wy to widzicie, o, widzicie, co ja robię? Napinam powiekę, żeby, żeby ta skóra była równa. Kurczę, czy to nie jest za duże do mojego oka? Hmm. No dobra, sprawdźmy. Lecimy z tym koksem. Uuu. Nie jest to przyjemne, bo staram się to mocno e, przyłożyć do oka i nie jest to najprzyjemniejsze uczucie. I tutaj ta końcóweczka mi się wbija, ale to jest też kwestia tego, że ja to dość sporo przyciskam do skóry, bo chciałabym, chciałabym właśnie, żeby to wyszło i żeby tam się nie rozmazała ta granica. Sorry, że ja tak zerkam w dół, ale mam tak ustawione lusterko, żebyście go nie widzieli w kamerze i po prostu warunki fizyczne nie pozwalają mi na zrobienie tego inaczej. Okej, chwila prawdy. Co? Mamy to? No mamy to, ale trochę nie w tym miejscu, co ja bym chciała. Hmm. Ale właśnie dlatego najpierw zrobiłam to jaśniejszym. Czyli po prostu warto jest przyłożyć ten szablon jakby niżej. Znaczy, to spoko wygląda, jak ja mam oko zamknięte, nie? Bo widać to cięcie. Ale jak ja je otworzę, czy wy to widzicie? Tutaj jest, sorry, że ja tak patrzę w bok, ale mam was w podglądzie tutaj i lepiej mi wam pokazywać, jak do was gadam. To jest jednak trochę za bardzo wysunięte. Hmm. No, tutaj jest za bardzo wysunięte. On by mógł być trochę mniejszy, jakby krótszy, no ale każde oko też jest inne, więc wiecie, jakby nie znajdziecie idealnego rozwiązania. Hmm. Ja to samo zrobię na drugim oku, tylko sobie zmienię tą nasadkę na tą jakby do prawego oka. Która to była? To była ta. I zrobimy to na drugim oku, też tak dość wysoko, a później będziemy to jakoś ratować. No ale ogólnie, no to to ma sens, to zdaje egzamin, tylko wiecie, tylko to trzeba jakby opanować.
No, nie, nie podoba mi się to uczucie przykładania do oka. Hmm. Tutaj jakby mi się lepiej to robi, ale to jest kwestia tego, że wiecie, jak to czasami jest. Czasami jest tak, że w ogóle prawe oko wam się na przykład lepiej maluje od lewego. No to to jest na tej zasadzie. Co jest? No jest. Czy to jest równe? Ja wam powiem szczerze, że teraz to mi się trochę rozmazuje po tym dociskaniu po oczach. Tu mam wrażenie, że jest ładniej, że zrobiłam to jakby właśnie pewniej i ta kreska jest bardziej odcięta. Tutaj tak aż nie jest. A nie wiem, czy to się... O nie, nie ta nasadka. Nie wiem, czy to się da trochę popoprawiać. Hmm. No dobra, muszę to trochę naprawimy. Kurczę, wam powiem, ciężko obrać technikę. O, wrócę do Was za chwilę, bo ja nic nie widzę. Wracam do Was po paru minutach. Powiem Wam, moje oczy nie są przyzwyczajone, zaczęło mi się wszystko rozmazywać i po prostu nie byłam w stanie dojrzeć tego, co mam na oczach. Nie o to tutaj chodzi, żeby mam mówić na oślep, tak? No i powiem Wam tak, tu mi wyszło lepiej niż tu. Myślę, że to jest kwestia tego, że tu robiłam pierwszy raz i nie byłam tak jakby pewna, ten ruch nie był taki pewny, więc warto jest to robić z takim pewnym rozmachem. Tutaj już to tak zrobiłam i wydaje mi się, że dlatego to wyszło ładniej, nie, nie babrałam tego tak, tylko wzięłam i po prostu, wiecie, machnęłam. Wydaje mi się, że to tak trzeba robić, że trzeba to zrobić z taką pewnością. Próbowałam to tutaj trochę wyrównać i faktycznie można to zrobić tak, żeby to sobie poprawić, przyłożyć drugi raz. Ale no co Wam mogę powiedzieć? To nie jest coś, co mi się super wow podoba. Nie jest to na pewno w tym miejscu, w którym bym chciała. Wiem już teraz, że muszę to przykładać niżej i z racji tego, że tak myślałam, że właśnie tak będzie, że mogę to zrąbać, to dlatego też dobrze, że wzięłam sobie jaśniejszy cień. Teraz po prostu zrobię to samo, tylko niżej i z ciemniejszym cieniem i po prostu to już będzie taki, wiecie, efekt takiego przejścia, takiego bluru. Więc trochę główka pracuje. No i dobra, śmiechy śmiechami, ale trzeba to jakoś zrobić, poprawić i ja się zastanawiam jak. W sensie, wiecie, no wcześniej przyłożyłam to tak, teraz muszę to jakoś niżej przyłożyć. No nie jest to przyjemne uczucie, ja nie chcę tego dociskać do oka, bo ja później jakby mam problem z widzeniem. Nie jest to fajne i nie podoba mi się to. Robimy to niżej, czyli tą końcówkę, która jest tu, ten kancik tego, ten, który jest wyżej, przyłożę tak, żeby to było na styku z, z moim tutaj kącikiem wewnętrznym. Niech to będzie taki wyznacznik jakby wysokości. Warto jest go zrobić, bo później też będę go miała z drugiej strony. Jakby, o nie, jak przykładam w tym miejscu, to bardzo jest to niestabilne. W takim sensie, że a, chwieje mi się to. I to chyba nie jest dla mnie. Mnie to bardzo drażni w oczy, w takim sensie, że nie jest to przyjemne.
No. No i teraz zobaczmy, co z tego wyjdzie, jak ja tym ciemniejszym to dokoptowałam. A ja mam takie wrażenie, że tutaj to mi się w ogóle to jakby nie obniżyło. A, czyli to może być kwestia tego, że to nie jest jakby niżej, tylko wiecie, tylko że to jest za daleko i dlatego tak jest. Jakby to było krótsze, to wtedy inna sprawa, tak mi się wydaje, nie? No i to nie jest, to, to nie jest kształt mojego oka, to nie wygląda korzystnie na moim oku. Wiecie, może jakby ten szablon był jakiś inny. No ja nie wiem, czy mi się to podoba. Zrobię to na drugim. To samo, co zrobiłam tu. I będziemy kombinować dalej. Ok, a więc wyznacznik już mam i ja już widzę za mgłą, już widzę rozmazanie, już mi jest ciężko. Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli testowaliście jakieś coś takiego, to dajcie znać, czy wy też tak mieliście, czy to tylko ja to tak odczuwam. No tutaj coś w ogóle pacnęłam. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś plama. Raz, że widzę już trochę za mgłą, więc mam trochę jakby gorzej. Dwa, że zastanawiam się, czy to po prostu... Hmm. No ja nie wiem. Ja nie jestem przekonana, wiecie? Ja liczyłam na to bardzo, że to będzie taki super gadżet, że wiecie, świetna sprawa, ale wyglądam trochę, jakbym se od łyżki to zrobiła. No, to równie dobrze, to szkoda kasy, to to samo macie w szufladzie w kuchni. Idźcie i se łyżkę przyłóżcie, to będzie to samo. I tak po dłuższym przemyśleniu to ja Wam powiem, że chyba było wziąć ten kształt, ten o, o, widzicie? Taki schodzący bardziej tu. Bo ja wyszłam z założenia, że ten będzie najlepszy, że on mi się wpasuje. No ale on by się wpasował, jakby był krótszy i szybciej by się zginał w dół. On tego nie robi, więc ja mam po prostu tutaj wyciągnięte jak mam, nie? No i nie do końca mi się to podoba. Natomiast jakbym zaś miała ten, to wydaje mi się, że przykładając go w ten sposób, tą szerszą stroną tu, a niższą tu, to miałabym oko Kleopatry co raz. Ona takie miała, pamiętacie? Ale dwa, o co mi chodzi, tutaj jest niżej. Tylko czy mi się to podoba? Hmm. Ja nie wiem, ale tak sobie myślę, wiecie, że ja sobie to trochę, ro-, no nie, nie, jak go rozetrę, no to nie będzie zaś kreski, no to to zaś bez sensu. Ale tak sobie myślę, że może by tak właśnie przyłożyć ten szablon i spróbować to uratować w jakiś sposób. Myślicie, że to ma jeszcze sens? Mi się wydaje, że może warto to spróbować. Tak zróbmy. Pomaluję to po prostu jeszcze raz i zobaczymy, czy to wyjdzie. I zrobię tak jak wcześniej, że ten wyższy kant przyłożę sobie do wewnętrznego kącika, niech to będzie mój wyznacznik. I no, no nie, ale to jest będzie za wysoko, chociaż kurde, nie wiem. No dobra, zrobimy tak, że przyłożę do tego wewnętrznego, ale jakbym w ogóle opuściła powiekę, widzicie, to się bardzo opiera. Trzeba mieć naprężoną tą powiekę jednak.
Dobra, zróbmy to. Zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie. Może to będzie właśnie tak, że teraz wyjdzie mi super idealny makijaż, o jakim nigdy w życiu sobie nie marzyłam. No nie wiem. O rany. No. Na pewno jest to lepszy kształt. Ja mam taki pomysł, nie? Ja zmyję to, co mam na oczach, bo już wiemy, że kształt numer jeden to mi totalnie nie pasuje. I zrobimy to od początku tylko tym. Wracam do Was z czystymi powiekami, mam tylko ten jasny cień, wezmę sobie znowu ten jasny brąz, który miałam wcześniej i przyłożę sobie ten inny kształt i przyłożę go niżej i zobaczymy. Wzięłam też inny pędzel, natomiast też puchacza. Zobaczymy, jak to wyjdzie tym razem. Ciężko mi tutaj teraz tą końcówkę pomalować, bo ten kształt jest taki jakiś mm, troszkę... Hmm. Nie wiecie co? Zastanawiam się, jak to wyjdzie w ogóle. O, trochę sobie to od razu w górę rozetrę. Może to jest dobry pomysł, żeby zrobić to teraz, bo przecież później można to zniszczyć. Zastanawiam się, czy to wyjdzie. Jak to wyjdzie, to zastanawiam się, czy tego nie zostawić właśnie od razu z tym jaśniejszym i nie robić tego w ogóle tym ciemniejszym. I co? Widać? Nie widać. Hmm. No coś tam widać, ale teraz to jest właśnie skumulowane w tym załamaniu, gdzie ja mam normalnie załamanie, więc w sumie to się nie rzuca tak bardzo w oczy przy takich jasnych kolorach. No dobra, zrobię to z drugiej strony i zaraz to spróbujemy zrobić znowu tym ciemniejszym kolorem. Wezmę ten ciemniejszy cień i sobie spróbujemy tym ciemniejszym cieniem zrobić tą ciemniejszą strefę. Ua. Hmm. To jest dobry pomysł. O. Nie, nie. Ja w ogóle zauważyłam, że robię to jak przy malowaniu rzęs, to znaczy otwieram usta. To na... O! O! Oho, to już mi się bardziej podoba. No, tak, to jest coś, co mi się podoba. Ja bym do tego jeszcze zrobiła kreskę i wtedy tak by było. No, to to już mi się podoba bardziej. Czyli to jest kwestia kształtu. Ogólnie, jeżeli chodzi o zasadę działania, to to działa. Naprawdę działa, jak widzicie. I faktycznie mi się wydaje, że dobrym pomysłem jest zrobienie to na raty. To znaczy najpierw właśnie przykładacie sobie ten jaśniejszy cień, później trochę niżej ten ciemniejszy. Wydaje mi się, że to lepiej wygląda. No na pewno lepiej to wygląda z daleka niż z bliska.
Fajne jest to, jak chcecie może pokombinować naprawdę z jakimiś kreatywnymi makijażami, gdzie chcecie robić nie wiadomo co. O, tutaj mi jakby mniej wyszło, w sensie jakby gorzej. Hmm. Jak wróci mi lepszy stan widzenia, to Wam ocenię. E, natomiast tak na co dzień to nie, raczej nie. Czy to ma sens? No ma, ma sens, bo ja nie mogę powiedzieć, że nie ma, bo to działa. No jest to spoko, tylko wiecie, jeszcze sęk w tym, żeby zrobić to bardzo równo, nie? Żeby te oczy były równe. Wiecie, co mi to przypomina? Przypomina mi to ten makijaż taki a la Marilyn Monroe takie nosiła, nie? To kiedyś takie były te makijaże lata osiemdziesiąte bodajże chyba to były, że właśnie się robiło takie odcięcie, że ten łuk tutaj się podkreślało. No, to mniej więcej to jest coś na ten deseń. To bardziej mi to nie przypomina takiego cut crease'a, a bardziej coś takiego. A to jest też kwestia tego, w jakich tonach ja mam ten makijaż, on jest też delikatny. Ja myślę, że ja go tak zostawię. Powiem szczerze, że boję się trochę <laughs> bardziej kombinować, że tu narobię nie wiadomo co. No tak to wygląda z bliska, możecie to sobie zobaczyć. A tutaj w jednych miejscach mi załapało bardziej, w drugich mniej. Tutaj jakby wyszło to jednak trochę lepiej. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest też kwestia wprawy, dość dużej wprawy, bo nie oszukujmy się, robiąc to pierwszy raz, no to widzicie, no ja też badam teren, widzicie też te, te kształty, niekształty i tak dalej. A wydaje mi się, że ma to sens, tylko, tylko w jakim przypadku? No bo na pewno nie w, w codziennym malowaniu się, chyba że macie naprawdę dużo czasu i wiecie, nic was nie goni, nie idziecie do pracy na szóstą rano i tak dalej, to wtedy spoko, jest to, jest to jakiegoś rodzaju pomoc. Ja to chyba tak zostawię, zrobię sobie do tego czarną kreskę i zaraz do Was wrócę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało finalnie. Moi drodzy, wracam do Was ze zrobioną kreską i z wytuszowanymi rzęsami. I co ja Wam mogę powiedzieć o tym makijażu? Wyszło coś w stylu a la Lana Del Rey, coś takiego. Tak mi się to kojarzy. Podoba mi się to, nie mogę powiedzieć, że nie, podoba mi się to. A czy ten gadżet działa? No działa, nie mogę powiedzieć, że nie, bo działa, swoje zrobił, mam kreskę, mam odcięte, jest coś w stylu cut crease'a. Czy to ładnie wygląda? Mi się to podoba, jak jest do tego kreska i wytuszowane rzęsy, wygląda to ładnie. Nie mówię, że na co dzień, bo chyba na co dzień by mi się nie chciało tam śmigać z tymi szablonami, natomiast raz na jakiś czas fajnie jest zrobić coś takiego, jak na przykład, wiecie, idziecie na kawkę czy coś takiego, spoko. A, natomiast ym, wydaje mi się, że do zrobienia kreatywnych makijaży bardziej by to miało sens, wiecie, jak gdzieś potrzebujecie naprawdę czegoś precyzyjnego, co Wam pomoże odciąć i tak dalej, boicie się, że będzie osyp, to wtedy do makijaży kreatywnych wydaje mi się, że będzie miało to jeszcze większy sens. Ja to sprawdziłam w wersji codziennej, dlatego że wydaje mi się, że większość z Was właśnie tak się maluje, tak wiecie, no po prostu jakby tradycyjnie w wersji codziennej. Ja też to najczęściej robię, mało kiedy robię jakieś makijaże kreatywne, raczej rzadko kiedy, więc sprawdzam coś, co najbardziej mi pasuje do takiej codziennej rutyny. To na pewno włączę gdzieś do codziennej rutyny, natomiast czy jesteście w stanie też wykonać coś takiemu sam, takiego samemu? Jesteście w stanie, nie potrzebujecie do tego gadżetów, wystarczy trochę wprawy dla osób, które dopiero badają teren makijażowy. Myślę, że jest to spoko gadżet i że na pewno się przyda. Więc czy to ma sens? No ma sens. Ja Wam to polecam, myślę, że fajne. Oczywiście Wam tam wstawię gdzieś na dole linka do tego zestawu, który mam ja, ale tego znajdziecie wszędzie pełno na internecie, także szukajcie kształtów, które Wam odpowiadają. Wydaje mi się, że im krótsze, tym lepsze. Wydaje mi się, że taki oto kształt, który na pierwszy rzut oka wygląda a la Kleopatra, wygląda najlepiej na oku, no bo to się właśnie, właśnie, właśnie ładnie wpasowuje. Łamacz językowy, u. No i co ja Wam mogę powiedzieć? Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście i do następnego. Cześć!